Chrystus oddaje to wszystko, co mu dał świat. Tę szatę, którą utkała matka jego, zostawia. Okaże się takim, jak wyszedł z łona tej niepokalanej matki. Bezlejemię. Ekce homo. Pełni, cały człowiek, prawdziwy człowiek w swej nagiej pracy. Moje życie podobne jest do życia Bożego Syna. Też nie przyniosłem. Ten świat żadnego okrycia. Nagi wyszedłem z łona swej matki, mówi mędrzec, i nagi wrócam do ziemi. Ostatecznie zostawiam wszystko. Świat się dobierze do mej prawdy. Przyjdzie moment, gdy usta moje zmilkną. Czy będę małym, czy wielkim, wszyscy bezkarnie będą analizować moje życie. Będą może głowami nad nim kiwać, rękami machać, a może będą podziwiać od czegoż to zależy. Ludzie lubią znać całą, nagłą prawdę naszego życia. Nikomu tego nie darują. Nawet Chrystusowi nie darowali. Jak mało znaczy to wszystko, co jest znane, nas, Łatwo się tego pozbyć, jak wiele znaczy to, co jest w nas, jak bardzo jest to nieodłączne od nas, jak rozumna jest troska o napełnianie wnętrza, jak niewystarczająco jest... zewnętrzny i dekoracja naszego życia. Paniemy w stałej pracy. Pomoże nam do tego świat, człowiek, przyroda, krytyka, wiek niszczący, złudzenia, na jakie życie pracuję? To właściwie zdobia, czy ciało, czy osobowość? To trwałego pozostaje we mnie z wielolakiej proste. daje to wszystko, co mu dał świat. Tę szatę, którą utkała matka jego, zostawia.